Oto dwóch proplayerów, czyli Foczka i Kieba, którzy są topowymi prosami w Polsce. A oto czterdziestu moich widzów. Zadaniem prosów jest wyeliminować jak największą ilość widzów, przy czym sami nie mogą zostać wyeliminowani. Pro player, który zrobi więcej fragów i przeżyje dłużej, wygrywa kasę. Ale uwierzcie mi, że prosi mocno namieszali w tym filmie, dlatego koniecznie oglądajcie do końca. Widzowie, sporo osób do mnie pisze, co zrobić, gdy ma się wysoki ping i spadki F P S-ów, które zniszczą dosłownie każdą grę. Także jeśli chcesz uniknąć niepotrzebnych lagów, to bardzo polecam LagoFast. Jest to booster do gier, który realnie poprawia połączenie w Fortnite. LagoFast łączy cię z najlepszymi globalnymi serwerami, obniża ping, redukuje pakiet losy i stabilizuje rozgrywkę. Działa zarówno na komputerze, na laptopie, jak i nawet na konsoli i telefonie. Wystarczy wybrać Fortnite, kliknąć Smart Boost i gotowe. Do tego masz boost F P S-ów, który pomaga wycisnąć jeszcze więcej klatek i sprawia, że gra staje się płynniejsza. Są też przydatne narzędzia gamingowe, jak tłumaczenia czy dodatki do streamów, a w porównaniu do innych programów LagoFast oferuje płynniejsze połączenie i lepszą optymalizację bez ryzyka bana. Program jest sprawdzony przez różne antywirusy, więc możesz grać spokojnie i nie martwić się o swój komputer. Jeśli chcesz mieć mniej lagów, niższy ping i płynniejszy Fortnite, to sprawdź teraz koniecznie LagoFast, bo teraz z kodem taym3n zgarniesz zniżkę do sześćdziesięciu dwóch procent. Kliknij link w opisie lub w przypiętym komentarzu, odpal LagoFast i graj bez lagów. Dobra, trzy, dwa, jeden, wyskakujemy, widzowie, wyskakujemy. Ale kurna armia leci, ja walę, wszyscy naraz wyskoczyliśmy i to było dowalone. <laughs> Kurde, jakoś krzywo mam kamerę. Dobra, naszym zadaniem, widzowie, jest wyeliminować dwóch pro playerów. Nie wiem, czy to nam się uda, jest nas spora armia. Dobra, czekajcie, muszę odpalić jeszcze stoper. Dobra, o, po prostu o trzynaście, jest dziesięć po, o trzynaście zaczynamy ich szukać. Trzeba się wylutować najpierw.
A trzy minuty tylko na dolutowanie się w ogóle, jeżeli nie będą chodzić na przykład dwójkami, to nie ma opcji, że ich zabijemy.
No właśnie, jak oni mają full loot i są czterdzieści na nas, to jest lipa chyba.
I no tak. Ja myślałem na początku, że Taymen będzie, że oni z pickaxami będą na nas albo coś takiego, może bez pompy.
Właśnie ja też, że...
Jak oni w trzech podejdą, to nie ma opcji, że z... no, jeżeli oni potrafią jeszcze budować, to nie ma chuja, że zrobi się jeden na trzy.
Dokładnie tak, dlatego pro playerzy muszą chodzić uważnie i mieć oczy dookoła głowy, ponieważ gdy dopadnie ich dziesięciu widzów, to prawdopodobnie zostaną od razu wyeliminowani. Dobra, przylasę gości na sam początek i lecimy lutować, bo tu nie ma czasu, musimy rozwalić widzów, w sensie nie widzów, tylko prosów. I w tym momencie każdy z widzów poszedł się wylutować. A w tym czasie prosi.
No, spoko. Złoty pistol, pompeczka.
Soki są broken na pewno.
Ta, ale nie było żadnego.
O macy trzeba mieć na pewno.
Chodźcie tutaj, chodźcie do mnie. Niech każdy do mnie przyjdzie. Na ten most, ustawcie się ładnie w, na tej żółtej linii. Dobra, czy każdy jest gotowy? Pokażcie, kurna, góra, dół. Czy jesteście gotowi? Jesteście gotowi, tak? Dzisiaj jest turniej. O dziewiętnastej jest turniej. Musicie się rozgrzać porządnie. Jest czternasta godzina. I w tym momencie wszedłem na kanał do proplayerów i powiedziałem im, że zaczynamy szukać. Dobra, jak coś to czas minął, będziemy was szukać powoli.
Dobra.
Elo, powodzenia.
Nie, no dobra, nie ma chuja się od pierwszych lepszych.
Większość jest blada, ale są niektórzy tacy, wiesz.
Dobra, ale ja ich ścinam przy tym Battlewoodzie, tak szczerze.
Zaczynamy ich szukać. trzy, dwa, jeden, lecimy, gościu. Nie możemy się ze sobą komunikować, jeżeli ktoś ze sobą się komunikuje, to... to słabo. Nie będzie mi się to podobać. I nie bijcie mnie, bo nie mam za dużo H P. Jak ktoś ma jakieś leczenie, to weźcie mi dajcie.
Jeżeli oni przez ten cały czas nie mogli wyjść z Battlewooda, to oni lutu nie mają.
I w tym momencie Foczka zbliżał się do miejscówki Battlewood, w której ja wraz z widzami startowałem rozgrywkę. Naszym jedynym utrudnieniem jest to, że nie możemy ze sobą gadać. Gdzie proplayerzy mogą być? Ich zadaniem jest wyeliminować jak największą ilość nas, więc teoretycznie musimy ich zaraz gdzieś zauważyć. Ja mam tylko P M a, więc ważne jest to, żebyśmy mieli coś na daleko w miarę.
Ja mam pewien pomysł, ale by musiał tu ktoś przyjść.
Nie, no pewnie oni chodzą czterdziestu razem, no ja tu nikogo nie widzę.
Ale w sumie jak ja zacznę się strzelać z jednym, to przyjdzie czterdzieści. Trzeba taktycznie rozegrać.
I w tym momencie Foczka zauważył pierwszego widza, którego zaczął bić.
Dobra, jestem dead. Ej, dobra, to trzech we mnie idzie, no!
A to nie było trzech widzów, tylko cała armia, ponieważ tak naprawdę przed chwilą zaczęliśmy startować, przez co nikt jeszcze nie zdążył się rozdzielić. Jeżeli on nie ucieknie, to zaraz zginie, a tam jest pros. O kurde, no dla niego może być ciężko, chyba że to nie jest pros. Ja będę na daleko go bić w razie co.
O kurno, ty, pięciu idzie. Nie, no to jest koniec.
Oj, Foczka popełnił masakryczny błąd.
Strzelę do niego, żeby przyszedł. No, ja trzy karty.
Jestem dead. Ej, co ja mam zrobić, jak mnie wokół czterech?
Oj, Foczka zginął. I w tym momencie, jak widzicie, Foczka się wywalił, przez co stwierdziłem, że musimy powtórzyć tą konkurencję. A żeby proplayerzy mieli jeszcze większe szanse, to mogą ubrać jakiegokolwiek skina, czyli również takiego, jakiego my mamy. Ale żeby Foczka wygrał cały odcinek i zgarnął kasę, to teraz musi wygrać tą grę i zrobić jeszcze więcej killi niż Kiełba. Ponieważ Kiełba w tym meczu totalnie chillował i mógł mieć szansę na zajęcie bardzo wysokiej topki i zrobić bardzo dużo killi. Dlatego tak jak mówiłem, jeśli Foczka chce wygrać z Kiełbą, to musi wygrać tą grę i zrobić jeszcze więcej killi niż Kiełba. Ale serio, oglądajcie ten film do końca, bo to, co Foczka zrobił, przechodzi ludzkie pojęcie. I ten mecz zaczęliśmy dosłownie tak samo. Poleciliśmy na miejscówkę Battlewood, gdzie się wylutowaliśmy, a proplayerzy wysiedli na końcu i również polecieli lutować swoje miejscówki. Także przejdźmy do momentu, gdy zaczęliśmy szukać proplayerów. Dobra, zaczynamy ich szukać, widzowie. Musimy pokazać swoją dominację. Lecimy, rozdzielamy się, każdy się rozprasza, każdy chodzi samemu.
Ja mam rotator.
Zobaczcie, jak to wygląda, kurde, jak jakaś flaga L G B T, kurde. <laughs> Zobaczcie w niebo tej. Dobra, ja też używam plecak. Dwie osoby mogą za mną chodzić. Idę od lewej strony. Ja szukam lewą stronę, idę na lewą stronę mapy. Niech z dwadzieścia osób pójdzie na prawą stronę mapy. pięć osób niech przeszukuje środek. Taka jest nasza taktyka.
Latymonek załatwia.
Oni się zabijają.
Ej, bo ja nie mam kewa, kurwa, co ja świruję.
Jak widzicie, jeden z widzów strzelił właśnie do jednego gracza, przez co Latymonek.
No tam Jernota, to jest, to jest on. No debil, no debil, no debil, no. No idiota, no idiota. Co ty robisz? Co wy ro- ludzie robicie? Ja tutaj likwiduję trolli z odcinka.
Taym3n, banuj tego Latimonka.
Dobra, ja się kitram.
Gdzie się podnosi tą sztangę w tym Bumpy Bayu? Czy to nie to?
Ty jesteś na... co? Nie, to nie tu, to jest na lewy dolny.
A, dobra, ja nigdy tych pompy nie miałem.
A to musiałbyś i tak steki zabrać ogólnie, a oni pewnie zajebali.
A, dobra.
Przeszukujemy lewą stronę mapy. Mam nadzieję, że jacyś widzowie są na prawej stronie mapy. Niestety oni nam nie mogą dawać informacji, także jeżeli kogoś napotkają, muszą liczyć tylko i wyłącznie na siebie, bo my tam nie przybędziemy, jeżeli nie dostaniemy takiej informacji, a takiej nie dostaniemy, bo każdy z nas jest zmutowany. I w tym momencie, jak widzicie, Kiełba jest na wyboistej zatoce, a ja wraz z grupką widzów poszedłem właśnie w tamtą stronę. Mamy tutaj kolejną miejscówkę, kurde, na lewej stronie nikogo totalnie nie ma. Ej, mam kroki!
Kurna, ej, chodzę z dziesięcioma typkami ogólnie. Z Timerem jeszcze.
To jest custom znajdź impostora, a nie.
I w tym momencie nie spodziewałem się, że pro player może być aż tak blisko nas, szczególnie, że przed chwilą zaczęliśmy rozgrywkę, dlatego go po prostu ominąłem.
Gdzie ty jesteś?
To nie wiadomo, no wampiwają. Oni lecą wszyscy.
Gdzie oni lecą? Dobra, ja uciekam.
Lecę za nimi.
Ja muszę się gdzieś schować, bo to będzie lipa.
Ej, dobra, no kurde, on piętnastu chodzi, no. <laughs> Jak ja mam kogoś zabić?
No spróbuj. Pod... Nie, no dobra, nie podejmę, bo, bo w sumie dla mnie lepiej, no. Dawaj, rozpierdol ich piętnastu.
I idę stąd.
Pierwsza jest tak liczna nagrywka, jeżeli wy chcecie dołączyć na taką nagrywkę, to wbijajcie teraz na mojego Instagrama, zostawcie followka i napiszcie do mnie wiadomość prywatną oraz wbijcie na mojego Discorda, jest to bardzo ważne, jeżeli chcecie dołączyć do takiej nagrywki, ponieważ tam właśnie daję informacje o tym, kiedy odbędą się następne nagrywki.
Trochę gonię go jak psa, ale... Znaczy, ja jestem psem, znaczy... Nieważne.
Kurde, na razie nikogo nie spotkaliśmy, no a my już praktycznie całą mapę przeszliśmy, zobaczcie, już tutaj się strefa kończy. Mam wystarczająco maców, ja tu nie mam nikogo, chyba idę bardziej do środka.
Ty zabiłeś kogoś?
Nie. A ty?
No nie, właśnie. To nie ma jak. Mogę zabić, ale się wyłożyć przy tym.
No nie no, jeżeli piętnastu, jeżeli piętnastu chodzą obok siebie, no to nie ma jak.
No idę w jedną stronę w ogóle, może będzie jakiś blady.
Jeżeli oni się będą kampić w krzakach albo na balonach, to my nic nie zrobimy, nie? Chociaż w sumie te balony nie są głupie. Ej, mogę pójść do tego balona i będę patrzeć z góry, czy jakaś menda tam nie siedzi w krzaku czy coś. Bo od góry właśnie widać, czy ktoś siedzi w krzaku, czy nie. Dobra, wlatuję do tego balona, wlatuję do tego balona. Mam nadzieję, że on poleci bardziej w center.
Szczerze, na pewno nas widział jakiś pros, tylko się nie pokazywał, bo się boi naszej armii.
No i na center do, do naprawy.
I w tym momencie Kiełba stwierdził, że to jest idealny czas, aby wyeliminować pierwszego widza, który jak widzicie szedł sam. Jednak niestety nie trafił pompy i Kiełba zaczął mieć poważne problemy.
O kurna. Ej, bo jest lipa.
<laughs> Ej, słyszę strzały, to dla ciebie?
Ta, uciekam. Nie no, strzeliłem do innego i w dziesięciu się zla- zbiegło. No co to chodzi?
W czasie, gdy Kiełba miał problemy, to ja latałem balonami i szukałem proplayerów z góry. Ej, tam coś leci. Czy to nie jest gościu?
Ej, kto to jest?
Ej, mi się wydaje, że jakiś sposób może tutaj siedzieć na tym. Tymczasem Kiełba miał naprawdę mocne problemy.
Mogą nie mogą w sumie, nie mogą do mnie strzelić, ja nie mogę strzelać do ludzi. Nie wiem, to ja.
No nie żyję.
I w tym momencie dla Kiełby wydarzył się najgorszy scenariusz, ponieważ jak widzicie, Kiełba zginął. A żeby wygrać cały odcinek, to Kiełba musiał tylko i wyłącznie żyć. Ponieważ w poprzedniej gierce Foczka zginął jako pierwszy, a Kiełba totalnie chillował. I teraz jedynym zadaniem Foczki jest to, aby wygrać tą grę. Bo jeśli tego nie zrobi, to Kiełba, mimo to, że się wywalił w top czterdzieści, to i tak wygra ten film. Kto tam buduje boksa?
No, rozpierdzielam łeb.
Wukaj go.
Czemu nie budują boksy niby?
Jadę w niego.
Ale po chwili zauważyliśmy, że ten gościu nie porusza się jak pro player, dlatego mu odpuściliśmy.
Ale nie, poczekaj, bo w sumie w lejcie oni się też nie będą bili, kurde. Jak będzie mniejszy zon, to będzie...
No tak. To teraz naj, najlepiej kogoś zrobić.
Nie, no dobra, przecież to nie ma... Przecież to nie jest możliwe ogólnie. Ogólnie wygrać tego.
No nie jest, no. Ja nie wiem.
No uwierzcie mi widzowie, że ten challenge dla pro playerów jest naprawdę ciężki, ale to są w końcu najlepsi gracze z Polski, także muszą wykazać swój spryt i teraz całe swoje doświadczenie przelać właśnie na tą grę. I uwierzcie mi, że pod koniec filmu Foczka totalnie pokazał, na co go stać. A oni jeszcze ani jednego killa nie zrobili, oni muszą kogoś zabić, bo jeżeli będą mieli zero killi, to nikt z nich nie wygrywa, no.
Rozpierdzielam ci łeb. Odejdź stąd, odejdź stąd. A Skybase'a robimy.
A co go skolapsował?
Jak widzicie, w tym meczu widzowie robili Skybase'a, totalnie nie wiem dlaczego, co potem serio stroluje rozgrywkę.
Ej, oni chyba idą, chodzą, w, oni się w ogóle nie rozdzielają, tak mi się wydaje. O kurwa mać. O kurwa. Proszę, wpuść mnie! Błagam, nie, nie, dobra. Z, w pięciu są na mnie.
I właśnie to było największą przeszkodą widzów, że nikt ze sobą nie mógł się porozumiewać. Przez tylko osoby, które były obok tego gościa, zauważyły, że pro zaatakował widza.
Proszę! <laughs> Zostawcie mnie! Nie! Dobra, zwika. No, dawaj. Dobra, to jest tutaj, ja uciekam do sauna. Dobra, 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 dobra. Zmisowałem pompę. <laughs>
I gdyby nie kanały, to Foczka, uwierzcie mi, że zginąłby w tej sytuacji. trzydzieści pięć osób, zaczyna się pierwsza połowiczna. Kurde, no nie wiem, gdzie oni mogą być. Ja walę. I dobra, oni są jacyś big brainowi, a może robią Skybase'a, kurde, Skybase'a też nie ma.
Czemu ludzie biją z kilofa? Co, może to jakiś pros? Ej, tylko oni są głupi, no bo jak do lejka my wszyscy dożyjemy, co nie, z nimi, to że w lejcie oni nas wszystkich powybijają, no.
Ja pierdzielę, przecież to jest niemożliwe. Dobra, ja czekam full na late'a i robię, robię zamieszanie.
Zobaczcie, jaka tu jest armia, to oni nie mają szans, nie? Dobra, dawajcie tutaj na górę i budujemy wielką bazę, nie? Budujcie tu coś dowalonego i na sto procent w końcu zobaczymy kogoś. Oni się tak kampią, takie mają spocone do dupy, że kurde, musimy teraz kogoś znaleźć. Budujcie tu jakąś fajną bazę i musimy spoglądać teraz na nie. I w tym samym momencie Foczka zaczął coś spącić.
Czemu do niego nie strzelają ludzie? Skąd?
Czemu oni kogoś biją? Myślicie, że tam jest gościu? I w tym momencie wiedzieliśmy, że tam się bije właśnie pro player, dlatego cała armia zaczęła strzelać w tamtą stronę.
Zab- nie chce mi się, zabili mi go. Ej, dobra, jest lipa full!
To prawda, Foczka był w naprawdę krytycznej sytuacji, ponieważ dosłownie trzydzieści osób cały czas sprayowało Foczkę, także musiał jak najszybciej się ewakuować z tego miejsca.
Ten przy... Ej, dobra, no oni są w czterdziestu. Ej, dobra, no to jest... Ej, ja nie wiem, co zrobić. Jeszcze mi zabrali killa, masz jednego więcej.
Na szczęście dla Foczki strefa zaczęła iść, dlatego każdy z nas musiał zacząć rotować do zona. Ej, oni mogą teraz nas skolapsować, kurde, to by nie było głupie. Mogli nas skolapsować, bo drużyna widzów zrobiła ogromnego high grounda, który mógłby nam naprawdę bardzo mocno pomóc w znalezieniu pro playera. Ale czy uda nam się go znaleźć?
Tu jest jakiś Wojcix. Tego trzeba przyświetlić. Anonymous. To jest on. To był on, to jest jak coś jak nic. No gość biegał cały czas tym Anonymous, a ja to prześwietlenie robię.
Jak widzicie, Tymonek znalazł genialną taktykę na znalezienie prosa, jednak tym razem niestety to nie był pro player. Ej, zobaczcie to! Tam ktoś Skybase'a robi! sto procent, że tam jest jakiś gościu. I w tym samym czasie pro player zrotował do zona. Czy tam jest jakiś... On do nas bił! To musi być jakiś... On do nas bił! Bijcie go! On do nas bił! I w końcu byłem pewny, że znaleźliśmy pro playera, dlatego od razu poszliśmy go zwukajować. Ale Tymonek cały czas prześwietlał ludzi.
Kucha. Kapi.
Hunter. Wizi.
A dosłownie na tej samej rampie był pro player, który się niestety skapnął, że Latymonek rzuca balonami.
Ej, bo oni rzucają balonami z wodą, to jest jakiś Vol dwieście I Q. Ja to rzucam ludzi z balonami.
Mi się wydaje, że tutaj w tych boksach jest jakiś pro player, trzeba go szybko zdemaskować, napieprzajcie go. A tymczasem Foczka, gdy każdy uciekł z tej rampy, to zaczął robić eliminację.
Chodź, kogoś zabił.
Ej, to ktoś kogoś zabił. Co to było? Ktoś kogoś zabił. I w tym momencie już widziałem, że jestem coraz bliżej pokonania pro playera.
<laughs> Jak ja się dobrze bawię, to jest niesamowite. <laughs> No, już chyba niestety wygrałem. Ja ludzie chodzę, oni sobie w miejscach na górze i ja im dwusetki daję po prostu. A ja to mogę wygrać, tak szczerze. Nie, dobra, może... Ale z siedem killi może.
Jak widzicie, Foczka był już pewny swojej wygranej, ale nie wiedział o tym, że żeby wygrać cały film, musi jeszcze wygrać całego customa. Także szanse na to, że wygra ten film, są naprawdę niskie. Dobra, co oni robią? Czemu jak nie widzę? Na pewno Foczka zabił jedną osobę. Przez to, że nie widziałem na killfeedzie, kiedy Kiełba zginął, myślałem, że nadal dwóch proplayerów jest w grze.
To.
Więc byłem w totalnym szoku, że oni nadal się trzymają. A tak naprawdę przy życiu został tylko Foczka.
No co? No super, no. Jesteś chory po ojcu Hunterem, no. Zaś ci łeb rozsadzam.
Totalnie nikogo nie widzę, nie? Zaraz jakiś post zacznie, kurde, tutaj szpącić coś, kurde. Ej, dobra, gdzie oni są?
Ej, dobra, ten Latymonek oszukuje, czemu on balonami rzuca ludzi?
Zobaczcie, jak bardzo Foczka był skryty, jak bardzo robi przemyślane ruchy. Foczka nie zabija ludzi, którzy są na widoku, tylko specjalnie się kampi i przyczaja, a następnie czeka na idealny moment, aby oddać strzał. I to właśnie pokazuje, jak bardzo proplayerzy muszą myśleć pod dosłownie każdym względem, żeby nie zginąć. Ponieważ jeden błąd może zniszczyć dosłownie całą rozgrywkę. Ty, no co oni robią? Czemu ich nie widać tej? Już jest taki zone, zobaczcie, jaki jest mały zone. Jak oni jeszcze żyją, to ja jestem człowiek jakiś upośledzony.
Chyba nie prześwietlę kogoś zaraz. Loser. Piorun.
To jest full oszustwo, czemu on rzuca ludzi balonami? Proszę, wypuść się! Oh, ludzie znają mojego skina, już teraz jest lipa.
Mimo że niektórzy znają skina, to nie mogą podzielić się tą informacją dla innych, także dosłownie tylko poszczególne osoby znały skina Foczki, także tak naprawdę tylko w ich rękach jak na razie jest życie Foczki.
Ja <laughs> pierdolę. Ty to oglądasz, czy nie?
No nie wiem jak.
Czekaj, dam ci ekran. Dobra, czekaj. O kurwa.
Co się dzieje? Ej, foczka!
Foczuś kogoś zabija. Ej, widzowie, to jest trudniejsze niż myślałem, nie? Nikogo totalnie nie widzę, a jest już ruszany zone. Kurde, albo my jesteśmy ślepi, albo oni są zbyt inteligentni i dlatego właśnie wygrywają te dolary, nie?
Chlebson. Taymen.
Widzowie, jeżeli ja kogoś widziałem i go nie zauważyłem, to napiszę teraz w komentarzu, że jestem upośledzony.
A jakbym Taymena, mogę Taymena rozjebać, czy nie?
Chyba ma. Nie było zakazu.
Ej, co on strzela?
Smoła to jest, okej. Goście robili. No, idioto!
Ej, czemu Lati zabija ludzi?
Smoła ginie od Latymonka. Drużyna pierścienia się rozpala, w końcu. A nie, bo to nie należało do drużyny pierścienia, kurde.
Kiełba! Mówię wam, to jest on. Ki Anonymous, bo kiełba ma Anonymousa.
Jak widzicie, Latymonek cały czas rzucał ludzi balonami i sprawdzał, kto jest proplayerem. Napotkał kolejnego gościa, który miał anonimowego, więc myślał, że to jest proplayer i go zastrzelił.
Ej, co on strzela?
Nie było zakazu.
Czy oni żyją? Ja się ich spytam. Albo nie, bo Foczka ma udostępniony ekran, to nie będę tam wchodzić lepiej. Kurde, ktoś mnie bije!
Co się dzieje?
Tu, ten cieć, piorun, griffer.
Czemu jakiś ziomek zaczął lasery napierdalać randomowo? O co tu chodzi?
Ej, to jest, jestem w szoku, że nie, jeszcze nikogo nie zauważyłem. Ja serio jestem dobry w tą grę, jak mi się chce, a teraz nikogo nie zauważyłem. Nie mam, mam zero buildów, widzowie.
Anonymous. Który to Anonymous? Ten? Nie, to Wiśnia.
Wśród nas musi być jakiś pros.
To Anonymous był przed chwilą gdzieś.
O kurna, oni w mnie rzucają. Czemu balonami rzucają, jasno spierdam.
No debil.
I w tym czasie Foczka upływał kolejnego widza, który był dosłownie obok mnie.
Ej, foczkę, foczkę znaczył Lati.
Jednak przez to, że mi się wyłączyła kamera i musiałem ją zresetować, to totalnie nie patrzyłem na ekran. O, kamera mi się wyłączyła, czekajcie.
To jest afera teraz, każdy się na kurwa. Czekamy, czy on mnie zna. Nie, zgubił mnie. Co oni ku... Zostawcie mnie w spokoju.
Dobra, ja zabijam każdego, nie? Patrzę, czy on jest prosem. To nie jest pros.
Damianek. Anonymous dwa pięć siedem, ta. Który to? Lolek. Ten?
Czemu ja nikogo nie widzę? Jak to jest możliwe? On, to on buduje, to on musi być prosem, no. On sto procent jest prosem, sto procent jest prosem, jestem tego pewny w stu procentach. To musi być pros, bo on buduje, a pro playerzy nie umieją budować. To nie był pros! Co jest? Ej, dobra, ja nie wierzę, że oni żyją. Jeżeli ktoś z nich żyje...
Ej, muszę tego latumanka ratować, tak szczerze, bo on rzuca tymi balonami. Ja blokuję każdego w zonie. To trapuję sobie hajta, nice.
Zabij kogoś bez pod syfon.
No czemu agregator każdego zabija?
Oni głupieją, patrz, oni głupieją.
No się biją wszyscy. Walić tego w dziurę.
Zaraz walę, zaraz walę.
Spróbuję nice.
Ja patrzę tylko na killfeed, czy ktoś kogoś zabija. Foczka zabija, on, Foczka żyje, kurna. To jest Foczka. Nie, Chlebson.
Ej, zostawcie mnie.
Foczka miał rację, każdy z widzów jest totalnie w szoku i był niezły chaos w rozgrywce. Bo już za chwilę kończy się gra, a nadal nie udało nam się znaleźć prosa. A dosłownie przed chwilą sam Foczka mówił, że totalnie nie ma szans, żeby wygrać tą grę. A jak widzicie, jest już top dwanaście. I przypominam, że jeżeli Foczka chce wygrać cały film, to musi zrobić wina na tym customie.
Trzymasz haja. I się biją.
Oni głupieją. Dobra, już jest Wiktor Cash Hub. Już napierdam każdego. Oni mogą rozmawiać, nie mogą, dobra, nice.
To jest Foczka. Nie, to nie jest Foczka, to nie jest Foczka. Gdzie jest Foczka? To jest Foczka. To też nie jest Foczka, czemu ja zabijam swoich? Co ja robię? On buduje, kto, ten kto buduje, ten jest prosem, sto procent. Wiśnia, to też nie jest pros. Ej, dobra, o co chodzi, ty? <laughs> Na górze ktoś bije, na górze ktoś bije, na górze ktoś bije. I w tym momencie już byłem pewny, że pro player znajdował się na high groundzie, dlatego od razu tam poleciałem.
A nie mam kewa, kurna, lipa. O, time.
A co poleci? No co, no co, no to.
On przeżył!
Nie, co ja robię? Sam się grifuję, raczej na górze, na samej górze mi się wydaje, że ktoś jest. Na samej górze mi się wydaje, że ktoś jest. Na samej górze, na samej górze! sto procent, że ktoś tam jest. sto procent, jestem tego pewny.
Dobra, o, gówno. Kręci do mnie na sami chłopak.
Tak, to jest sto procent on, ale ja tam nie wejdę, bo nie mam white'a. To jest on? To też nie jest on. Zginąłem! Zginąłem od Foczki! Nie! <laughs> Co to ma być? Foczka siedzi na high grandzie, no.
A Foczy nie hajcie, jak Artur uczył. Foczy jak Artur uczył, co jest? Ale on ma H P.
Czopują go!
Top cztery, top trzy. Ej, dobra, Foczka nie ma już white'ów, Foczka nie ma żadnego leczenia. czterdzieści white, goście też tam mają white. Ja oglądam po prostu <laughs> kolejny ten, on tam miał mnóstwo leczenia. On tam musi iść, musisz, we... musisz to wziąć. Będziesz grać na leczenie. On jest top dwa. Ej, dobra, prosto wygrywa, nie? Prost wygrał na czterdziestu chłopa.
No ile mocy?
Wygram to. Jeszcze chyba, że on ma white'a.
Z jetpackiem. To surku jest.
Musisz, musisz grać już na meda. Tamten gościu zginie. Dobra, Foczka wygrał customa.
Let's go! Ej, to jest niesamowite, tak szczerze, ja to wygrałem. Nie no, to, to już jest niesamowite. dziewięć killi, pozdro.
Ja, ja walę i pro playerzy zdaje wygrali. Jestem, czuję się poniżony, czuję się poniżony, widzowie, czuję się poniżony.
Ej, ja nie wiem, jak ja to wygrałem, to jest, to jest niesamowite.
Brat, brat wygrał z czterdziestoma babikami, nie?
Niesamowite.
Jestem w szoku. Dobra, gratulacje, Foczka, wygrywasz nagrodę, wygrywasz, zaraz ci wyślę tam stówkę. Wpisujcie kodzik tam w sklepie Fortnite, hashtag reklama. Chcesz coś powiedzieć?
No, zginąłem to czterdzieści.
To czterdzieści zginąłeś?
<laughs>
Co jest, kurde, to on się zdominował, gościu. A ile miałeś kili, kiełba?
Jednego.
Ja miałem dziewięć na koniec.
A, Focz... O, brawo, kurde, zdominowałeś te lobby, brawo, Foczka.
dziewięć.
Dobra, widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku, subskrybujcie kanał, do zobaczenia, elo.